Siemano, ja jestem Antipak, właśnie klasnąłem e, i dzisiaj będzie odcinek z Apex Legends. A dlaczego? Sam nie wiem. E, tak, tak w sumie ochot, ochota mi się wzięła na Apexa. Postanowiłem powrócić do tej gry po tak w sumie czterech sezonach, bo grałem tam chyba w pierwszym tym sezonie Apexa. No i y, zagrałem jedynie tam może... Może z sześć gierek, odkąd zainstalowałem. Mm, I, no i postanowiłem, że nagram odcinek z tej gry, bo, bo w sumie no, miał, miało coś tam być na, tych kana- na tym kanale, więc... No nie ma, więc za dużo mówię więc, więc zatem teraz robię cięcie i widzimy się już w gierce. Więc dobrze, no to oczywiście wybiorę nowo zakupioną postać. Znaczy po tych postaciach widać, że dawno nie grałem.
Razem dokonamy wielkich rzeczy.
Zabawmy się, przyjacielu.
Pora wykopać trochę złota.
Ostatni bohater, jakiego pamiętam, że dodali, to był ten. O tym tam tylko słyszałem. Tam. Także no. A mam najwyższy level.
Poznaj swojego czempiona.
Poznaj swojego czempiona. Ja, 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 ja czempionem jestem?
Jestem dowódcą skoku.
Ja czempionem jestem.
Już mnie kochacie.
O kurde, a ja jestem do... Ja się, ja nie, ja, ja...
Nie mogę uwierzyć, jestem dowódcą skoku.
Przywód... Ja przywódcą...
Jeśli macie układ oddechowy, chodźmy w tym kierunku.
A. Okej. Szkoda, że w Apexie przez tyle czasu nie dodali trybu solo, ale... Ale no. To tam chyba jest, o ile się nie przewidziałem. Nie, tutaj są. Fuck.
Jestem pod ostrzałem. Strzelam.
Się chyba wcięło. O, tam jest.
Strzelam.
A masz.
Uwaga. Wróg zabity.
Nie, może mnie nie zauważy. Chłop raczej tutaj jest.
Dobra. O, jesteś!
Przeładowuję.
Dobra.
Kolejny oddział padł.
Po gościu. To powinienem od pleców dostać. <laughs> Dobra.
Kolejny oddział padł.
Eee... Okej. Tak. Yy... Tą broń sobie wymienię na to. Tego P M i dobra. A mój oddział sobie... Mój oddział ma mnie w dupie, a ja mam dwa kile. To na pewno jest mało. W Fortnite robię więcej. <laughs> Dobra. Amunicja, pompa. W każdej grze Battle Royale według mnie najważniejsza jest pompa. Mm, już sobie wezmę do pompy. Dobra. Eee, aha. O, jest jakaś pompa. Cyk, plecak mam, to zaznaczę dla tamtych typów.
Plecak tutaj. Poziom drugi.
E, dobra, czy to mogę wziąć do jakiejś broni? Do tej... Czy mam coś niepotrzebnego? Tak mam.
Sprawdźmy, co tutaj mamy.
Cyk, cyk, cyk. Fuck. Misklik. E, dobra. Może coś jeszcze znajdę. Mm, mam niebieski hełm, także no. Ale to w sumie jakby coś chciało z nich to.
Hełm tutaj. Poziom pierwszy.
Nie wiem, czy ja nie za cicho mówię, bo jakby mam teraz inne trochę sławki niż mam ostatnio na nagraniach. Więc nie wiem, czy mam mówić yy, głośno, czy może cicho.
Wszyscy jesteśmy poza pierścieniem, a ściana śmierci zbliża się do nas.
Dobra. Do tego mam osiem ammo, do tego mam dwadzieścia ammo, mam bardzo mało ammo. A chociaż tak wnioskuję. Nie, do tego mam, czy, do tego mam dwadzieścia ammo, do tego mam szesnaście, dobra. Mam, bo mam chyba osiem w magazynku i osiem w tym. E, gdzie?
Hemlock tutaj.
A, okej.
O, zrzut zaopatrzenia jest w drodze. To lubię.
Spoko. O, jest ammo. To nice. E, fuck, do strefy by się przydało. Bo strefa już idzie, a my to tak trochę lipa z nami. Nie.
Chodźmy tutaj.
Wiadomo, że tutaj jak się schowa broń, to się szybciej biegnie. Skrze- krzesło mi strasznie skrzypi. Jakby tam, jakby Diablo tam, fotele Diablo tam chcieliby tam współpra- współpracę, to ja tam się, tam się nie obrażę, ja z chęcią... Tam jest gościu? Nie. E, to się tam nie, obra- nie obrażę tam, ja to z, tam z chęcią przyjmę. No jakby to, to tam nie przeszkadza, tam nie wiem, że promowanie tamtego. Ja mogę, nie wiem, porobić zdjęcia, tam dawać te y, screeny tego fotela, nie wiem, chwalić ten fotel, mówić coś w stylu, e, że tutaj są ludzie,
Znalazłem się na celowniku wroga.
albo nie.
Możemy tam znaleźć coś przydatnego. Montuję linkę.
E, no to, no, tutaj byli typy, nie wiem, czy są. Znaczy ich nie ma. A co my tu mamy? Yy, Okej. Pasi, pasi mi to. U!
Atakuję.
Dobra.
Wróg leży.
No, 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 no. Fuck. Dobra.
Odpalam moduł skoku. Widzę.
Dobra, gdzie się... Dobra, to jest.
Ładuję osłony.
Ja tutaj się osłony muszę. O fuck. Ej, jest lipa ze mną. Yy, gdzie oni są? Oni są gdzieś tam w ogóle. Ale jest ze mną lipa. Do, dobra, ja stąd uciekam. W Fortnite bym właśnie musiał se hyc, hyclem schodzić. <laughs> Flashbacki z Fortnite'a. Jest. Mm, co robi to? Dobra, sprawdźmy.
Otwieram sklep i będzie po nich.
Ja nie wiem, co to robi. Przytrzymaj, by skorzystać z czarnego rynku. Uuu.
Wracasz dziś ze mną do domu.
Dobra. <laughs> Dobra.
Eee, to ta postać w sumie to dobra jest. <laughs> Dobra, Jenny. Eee, fuck. Shit, dobra. Spoko. Dobra, on chyba ma... O, to jest tamten, on chyba ma tej gości, co ja miałem.
Montuję listkę.
A nie. Bo tutaj jest gościu.
Przyjaciele.
Przeładowuję.
Aha.
Ostatni członek oddziału odszedł z hukiem. Jestem liderem zabójstw. Nie igraj ze mną.
Jest to? O. Co ja to, co ja tu znajdę? Yy, to mi się przyda. Aha, spoko. Yy, nie powiem, że przydałoby mi się poprosić.
Potrzebuję pakietu zdrowia.
Wow. Fuck. Z góry tam jest.
Widzę wroga.
Fuck. Dobra, to, to, to rip. Miło się grało. <laughs>
Stawiam osłonę, będzie dobrze.
O. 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 Jakby to, to, to aż tak chyba źle to nie było, tak, tak no. Chyba nie aż tak źle. O, opening jeszcze będzie w dodatku. Coś niebieskiego, fioletowego. O, było coś fioletowego, było coś fioletowego. E, to no, nawet fajnie to wygląda. Serio. Hm. Nie, to, to, za, to zawsze musi być, tylko chyba kolor zależy od tego, ile, ile tego jest. Tutaj dobra, to wyposażenie, karabin snajperski. Tutaj jest, dobra. To jest takie, a ja miałem mechaniczny. Nie, nie, mechaniczny? Zawiść? To jest złamanie wroga i kosmos. To, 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 to jest lepsze. To, bo fajnie się nadświeci to. Dobra, to, to dobra, no. To, to, to sobie biorę. Yy, nie wiem, o co tutaj chodzi tak w ogóle. O. A spróbuję to.
Nie wiem, bo to chyba są mapy, <laughs> by the way. Więc, więc no ja nie wiem. Yy, to... To, no to, to widzimy się w następnej yy, grze. No. Dobra. Już widzę skrzynkę, to, to będę tam lądować. Siemano skrzynka. No żadnej broni, ale chociaż wytrzymały będę. O, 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 o. Run.
Otwieram ogień.
Spoko, najpierw może daj mi broń zebrać. <laughs> O, są już dwie bronie, dobra. To dobra, to jest...
Pierwsza krew. Oby tak dalej.
To, to jest karabin, no to, to w sumie nie wiem, co to jest. Załóżmy, że to pompa. Oj, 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 oj.
Przeciwnik na tamtej pozycji.
Dobra, gdzie on jest? O, o, o. O, ha, ha!
Jesteśmy w kolejnym pierścieniu. Dobrze. Więcej czasu na łupienie.
To się nazywa aim.
Przeładowuję.
Trenowany na graniu w Fortnite'a?
Zabiłam wroga.
Chodź tu.
To twój szczęśliwy dzień.
Chodź, chodź tu.
Jestem tu.
No.
Dzięki.
Dobra, co? Dobra, aha. Okay. Mm. U. Eee, wezmę tego ammo.
Otwieram ogień.
Są gdzieś tam.
Przeładowuję. Trochę połatać.
O, u niego? Tam.
To był ostatni wróg. Niezła robota.
A.
Znalazłam ulepszenie tutaj. Skull Piercer. Muszę trochę podładować osłony.
Mm, to chyba nie jest do żadnego tego, do żadnego mojego. U. A co on miał? Yy, to sobie wezmę w sumie. Z doświadczeniem z poprzedniej gierki. Uuu, to w tym. A, wszystko zabrał. No i to nie pasuje do żadnego mojego tego. Do żadnego mojego tego. Ja to mam duży zasób słownictwa.
Wróg w pobliżu.
Wróg tu? A ja tam wejść nie mogę, bo, bo autyzm.
Mamy nowego lidera zabójstw. Uważajcie. Aktywuję moduł skoku.
O! A, ale nie, nie, nie jest aż tak źle, jak myślałem, że przylecę aż tak bardzo. Gdzie chłop ma tego typa? Yy, to mi się do niczego nie przyda. O, to się przyda. Dobra.
Jeszcze ma? Nie, to ta trolka.
Poszukam tam jakiś łupu.
Trolka. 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 To go.
Chodźmy w tym kierunku.
No to go, go, go.
Możemy przeciwnik na tamtej osłona osobista tutaj. Poziom pierwszy.
Jest chłop?
Otwieram ogień. Ładują do mnie.
Dobra. Wow, wow, wow.
Powaliłam wroga.
A, to ten.
Ładuję osłonę.
Ten nie ogarnął. Wow. Chodź, chodź tu, no, no dawaj.
Nie.
O fuck.
Przeładowuję.
No czemu on nie, nie dostawał? To chodź tu. No. Co miałeś? Poka. Pokaż mi swoje towary. Hełm wezmę z chęcią. To wezmę, to wezmę. Yy, I to wezmę, dobra. Yy, to, to, to chyba łatwo poszło. Znaczy oprócz tego, że wpakowałem chyba prawie całą serię w mojego teammate'a, to chyba wszystko dobrze poszło. Chociaż nie było aż tak źle.
Zobaczmy, co tam będzie.
Yy, wait, tylko daj mi się najpierw uleczyć.
Zobaczmy, co tam będzie.
Leczę się.
No leczę się, leczę się.
Tunelem.
Rzut zaopatrzenia w drodze.
Co tam jest?
Stworzyłam portal.
Moduł skoku na pozycję.
Możemy tam znaleźć coś przydatnego.
Czym ty jesteś?
Przeciwnik na tamtej.
A, ty mi dajesz.
Osłona leżącego tutaj.
Dobra, to...
Poziom trzeci.
Wypatrujcie nowego lidera zabójstw.
Powiększenie magazynku snajperskiego tutaj. Poziom trzeci.
A, chłop tam ten por, po, pol, portal stworzył.
Kontakt.
Po, portal. <laughs> Dziękuję już nic. Czy ja dobrze usłyszałem? Dziękuję już nic? Eee, a, a, bo chłop... Mm, autyzm mam. Dobra.
Rzucam gwiazdę energetyczną. Leci granat termitowy.
Spoko.
Spójrzcie na kontakt. Strzelam. Przeładowuję. Wróg leży.
Poczekaj na mnie, typie. Chociaż nie, pewnie chłop jest jakimś super tym. Super kozakiem jakimś czy coś.
Przeładowuję. Wróg załatwiony.
Jeszcze tutaj chłop stoi. Ta! Eluwina!
Wróg leży.
Przeładowuję. To ostatni wróg z tego oddziału.
No jeszcze wskoczyć nie mogę. Siemano! Ziomeczku, mordeczko ty moja.
E, pokazuj, pokaż mi swoje towary. Ile tego chłop miał? Czy ja już... Dobra, ja już więcej nawet chyba nie mogę nie jeść w takim razie. Ale tego.
Wróg tam. Otwieram ogień.
Co by się przydało? Czy gdzieś to jest amunicja do tego? To jest... Dobra. A to i dobra, to idę pomóc swoim. Chociaż w sumie swojemu, ten jeden tam... Nie wiem, co on tam robi. Ach, czy chyba.
Wróg leży.
No dobrze widzę? Dobra.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Przeładowuję.
Która? A.
Cały oddział załatwiony. Muszę podładować osłonę.
A, to chociaż sobie pójdę po lód.
Wróg w pobliżu.
O. O.
Przeładowuję.
O. Dobra. Zabieram.
Strzelam. Przeładowuję.
Dobra, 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 dobra.
Ostatni wróg załatwiony. O jeden oddział bliżej zwycięstwa.
Gościu, weź, nie wiem, daj mi coś porobić na odcinek chociaż. Eee, dobra. Wait, ja jestem w strefie? Tak, jestem w strefie, dobra. Eee,
Idźcie tunelem.
a, dobra, no wiem, bo chłop sobie ten tunel wziął, to pójdę tam.
Sklep otwarty.
Eee, to, to... Tego już, a, już nie mogę, to ja...
Runda druga. Rusza licznik pierścienia.
Nie wiem, dam temu. Nie mogę?
Uwaga! Zbliża się statek z zaopatrzeniem. Amunicja do strzelby. Lekka amunicja tutaj.
U. Sobie wymienię. Dobra. To jest chyba dobra strzelba dosyć. Nie wiem. Dobra.
Plecak tutaj. Poziom drugi.
Tak mogę, to już dobra. Idę do ciebie, typie.
Zobaczmy, co tam będzie.
Tamten jeszcze jeden typ, on chyba po prostu chodzi i tyle. Dosłownie mam takie wrażenie. Chociaż chodzę za tym typem. No, a ta, a, teraz kogoś spotkał. Jest sto kilometrów od nas i... Okej.
No, siemano. Teraz co my tu mamy? Yy...
Otwieram ogień. Przeładowuję.
Aha, jeszcze uciekał przed nim. Ja myślałem, że on w końcu... E.
Atak z powietrza.
Cel leży.
Eee, ja chyba powinienem się ze snajperką zacząć bawić.
Minuta do zamknięcia pierścienia. Później. Rywam.
Granat.
A, bo to niby...
Jestem pod ostrzałem.
Mam autyzm, myślałem, że to nasi.
Ładuję osłonę.
<laughs> Co to jest? Pakiet skarbu, oznacz.
Skarb, tutaj.
Przeładowuję. Wróg załatwiony. Ostatni wróg załatwiony.
Okej.
O jeden oddział bliżej zwycięstwa. Przeładowuję.
Chłop ma pewnie z piętnaście K D, nie no więcej. O kurde. Ile ja tego mam? I muszę to. Yy, teraz wait. Yy, upuść. Upuść. Tego upuść trochę, dobra.
Na bank znajdź ogniwo. Zestaw Feniksa. Ogniwo osłony. Lekka amunicja tutaj.
A co chłop tam znalazł?
Uwaga, zamykamy pierścienie.
Co tutaj znalazłeś? Uuu. To mi wygląda jak, jak... To mi wygląda trochę na L K M-a. Dobra, to... Cyk, cyk, cyk.
Sklep otwarty, chłopcy i dziewczęta.
Brak amunicji, to se szybko. Dobra.
Zobaczmy, co tam będzie. Otwieram portal.
O.
Portal otwarty. Strzelam.
Nie wiem, ile ten odcinek będzie mieć minut, ale na pewno będzie mieć ponad dziesięć.
Przeładowuję. Ładują do mnie. Powaliłam wroga.
Z czego ja strzelam?
Przeładuję.
Wróg leży.
U, to jest celne i dobre. Ogólnie.
Ładuję osłonę.
Z tego co widzę, dobra. Ja tutaj... Yy, tutaj nic nie ma.
Przeładowuję.
A tutaj? Tutaj... Yy, nie wiem, to może...
Osłona osobista. Ulepszenie tutaj. Zestaw Feniksa.
Przeciwnik w polu widzenia.
Strzyk. Ogniwo osłony tutaj.
Muszę podładować osłonę.
Mm, to może być... Dobra.
Dostałam.
O nie.
Wow, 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 wow.
Jestem pod ostrzałem! Przeładowuję.
Chwila, muszę się wyleczyć.
Ładuję osłony.
Dobra.
Ładuję osłony.
Teraz to co? Teraz to chłopca ucieka. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Oni gdzieś... O, a tam jest.
Przeładowuję. Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Chłop tam se gdzieś po... Dobra.
Przeładowuję.
To od tyłu też strzela. Shit.
Uwaga, tu jest wróg.
Dobra. Idę tutaj, do tego chłopa. U, co to jest?
Strzelam.
Pierścień się rusza.
Uruchamiam moduł skoku.
Fuck. Przerwij.
Podładować osłony.
Uuu, mam dobre przeczucie co do tego zrzutu zaopatrzenia.
Gdzie jest? Się niesie. Fuck.
Idziemy?
Chłop jest tutaj na górze.
Wróg w pobliżu. Mamy chmurny oddział. Przygotujcie się.
O fuck.
Strzałem! Przeładowuję!
O fuck. O maken, fucken, maken, fucken. Pepal gumę tam. Eh. A więc dobrze, mam nadzieję, że ten odcinek z Apexa się wam spodobał. Tak, to taki próbny odcinek testowy. Jeśli, jeśli się przyjmie, to coś tam może jeszcze nagram. Ale, ale no. Yy, właśnie sobie zdałem sprawę, że to po raz pierwszy od dawna będę musiał tworzyć nową playlistę. Playlistę z Apexa. W ogóle nie spodziewałem się, że kiedykolwiek nagram Apexa, ale no. Mm, zatem yy, ja, w, w, ja tutaj posunięty o jeden level w Apexie do przodu yy, i o dwa mecze dalej się z wami żegnam i ogólnie no to, to bye, bye, hajo, nie wiem, nie wiem jak się... Piszcie mi w komentarzach jeszcze tak na sam koniec, jak mam się żegnać, bo nie wiem jak się żegnać, jak się żegnam, to trochę cringe'owo wychodzi, mam tak wrażenie, także yy, także to, to tyle, to to ogólnie no, to do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa!